Hej, jest poniedziałek trzynastego maja i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I jak widzicie, atakuje od razu nas clickbait z pierwszego quizu, czyli Plot Words, a w tle bardzo profesjonalnie pracuje pralka, której mam nadzieję nie słychać za mocno. Plot Words to jest nowy quiz, który odpaliłem wczoraj. Musimy zgadnąć tytuł filmu, dostając podpowiedzi, które są związane z fabułą. I kiedy czytam pornography, to pierwszy film, który przychodzi mi na myśl, to jest Boogie Nights. Ok, Prostitute. Wpiszemy Pretty Woman, chociaż tam akurat pornografii nie ma. Staniemy maksymalnie dwadzieścia dwie podpowiedzi. Brutalność policji. Pornografia, prostytucja i brutalność policji. Serpico? Wszystko dzieje się w śnie. No dobra, nie wiem, skąd to wymyśliłem, po prostu jest napisane sen. Mulholland Drive. Ex-dziewczyna. Może <laughs> Deadpool. Przyszłość. Spróbujemy Crimes of the Future. O, nawet, nawet nie ma. No to wybierzemy Rise of the Guardians. Bodyguard. Dobra, mam pomysł. Strange Days. Ok, udało się. Faktycznie, faktycznie jest tam ten cały przemysł nagrywania tej pornografii na te takie V R headsety, które można oglądać, które są wyjęte z czyjegoś życia. E, bardzo ciekawie nakręcony film, Kathryn Bigelow jest reżyserką jego. Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Ktoś patrzy na broń w czymś, co przypomina swoim kształtem jakiś, jakiś western. To wpiszemy The Good, The Bad and The Ugly. To nie będzie to, ale potrzebuję drugie. O wow. Teraz to mnie wyciągnęli całkiem w innym miejscu. Może Nope. O, widzę, że nie ma nawet jako dostępny film. Wygląda jak Cate Blanchett. Czy to jest szansa, że to jest Babel? O wow. Okej, też zaskoczyli mnie ale Alejandro González Iñárritu, różne historie niby tam przeplatające się ze sobą. dwa tysiące dziesiąty rok, jest drugiego października. Mamy pięć najlepiej zarabiających filmów w tamtym czasie. Nie ma jeszcze jakichś ogromnych hitów, ale mamy tutaj te rzeczy, które zbliżają się powyżej stu milionów. Mamy podpowiedzi, które możemy kupić za punkty i po podpowiedziach zgadujemy, jaki to jest film. Debiut od Paramount Pictures za czterdzieści milionów, jeśli to jest Todd Williams, duża szansa, że to film animowany. <laughs> Kto to jest Sprague Grayden? W dwa tysiące dziewiątym roku zażądałeś tego, nic nie możecie przygotować na to, co nadejdzie następnie. Dobra, potrzebuję naprawdę jak najwięcej informacji.
Daniel i Christy. Dobra, to mam, mam w takim razie mam w takim razie pomysł, bo to może być Paranormal Activity. Normal Activity dwa. Sequel. W sumie ma to sens, bo o ile e, pierwszy wyreżyserował Oren Peli, potem jest chyba producentem, no i nie ma nikogo znanego w tych filmach, między innymi to jest była początkowo ich moc. Drugi film od Paramount Pictures, osiemdziesiąt sześć milionów. Potrójne, potrójna zwała, potrójna głupota, potrójny ból. Johnny Knoxville, Jackass trzy D. Summit Entertainment, w roli głównej Bruce Willis. Hmm, czy w dwa tysiące dziesiątym roku to mogli być Surrogates? To może być Red, to może być Cop Out. Spróbujemy sobie tutaj kilka produkcji Red. Ok, udało się. Był taki moment, no Bruce Willis wyst- zaczął występować w wiele, dużej ilości filmów, no ale wiemy, że mogło być to też spowodowane niestety jego postępującą afazją, ale wtedy jeszcze w dwa tysiące dziesiątym nie było tak, nie było chyba tak źle. Drugi tydzień, dwanaście milionów od Warner Brothers. Dotknięty przez śmierć, zmieniony przez życie. Matt Damon, Cécile de France i Bryce Dallas Howard. Czy to jest Elysium? Nie? Reżyseruje, a reżyseruje Clint Eastwood. Dobra, tego filmu nie widziałem, ale to jest The Medium. Nie? Mm. To się nazywa po polsku chyba Medium, ale po, po angielsku The... Kurde, nie przypomnę sobie, jak się ten film nazywa. Hereafter, okej, fair enough. <clears throat> Chyba nikomu ten film się nie podobał. Sony Pictures, siedemdziesiąt dwa miliony. Hmm. Nie masz pięciuset milionów znajomych, jeśli nie zrobisz kilku wrogów. To jest Davida Finchera, The Social Network, czyli historia Facebooka i Marka Zuckerberga, który, jak się okazało po filmie, stał się jeszcze dziwniejszy. <laughs> I krytyka w tym filmie jego, w jego przedstawieniu prawdopodobnie niewystarczająca. Cine to Nerdle, szesnaście podpowiedzi, układamy z tych nich pięć tytułów filmowych. Alexander Payne, Christmas, Prep School i Paul Giamatti to będzie oczywiście um, zeszłoroczne Holdovers. Biopic Concert Renée Zellweger, Zellweger to jest Judy Garland, ale od razu widziałem też, że jestem w stanie ustawić um, jestem w stanie ustawić Cinderella uh, Man. Uh, a, okej. Czy to Renée Zellweger też w nim gra w takim razie? Okej. Okay. Cinderella.
Boxer, Black and White, to jest Robert De Niro i Raging Bull. Cinderella, Hilary Duff Story i Halloween Dance. Nie wiem, co to jest za film, no ale ukaże nam się Cinderella Story po prostu, które gra Hilary Duff i Chad Michael Murray. Judy, film, za który Renée Zellweger wygrała Oscara. Cine to Nerdle. Drugi quiz. Mamy szesnaście tytułów filmowych i układamy motywy, które je łączą. Happy Feet, Mad Max Fury Road, three thousand Years of Longing to są wszystko filmy George'a Millera, tak samo jak Babe Pig in the City, czyli sequel, ale o tym już mówiłem, że sequel faktycznie jest e, w reżyserii George'a Millera, ale uznaje się raczej, że pierwszy też on nakręcił, a przynajmniej on tak twierdzi. Harry Potter and the Goblet of Fire, Good Time i Tenet mają wszystkie Pattersona, tak jak The Lighthouse, Kingdom, Kingdom, Kingdom of Heaven i Kingdom, Fallen Kingdom. Ostatni film to jest Tim Allen. No dobrze, dobrze, że wyszło mi samo, bo mógłbym długo namyślać się, kto mi jest tutaj potrzebny. Ok, i teraz potrzebujemy w przeciwnym kierunku coś, co łączy te filmy, które już zgadnęliśmy. Mhm. To jest to, myślałem, że może, może być ciężko tutaj. O, okej. Harry Potter and the Goblet of Fire, Kingdom of the Planet of the Apes, Mad Max Fury Road, nie wiem, może sequel? Czwarty w serii. Tak, Goblet of Fire jest czwarty faktycznie. Kingdom wyszło dopiero niedawno jako czwarta część. Nie nakręcona przez Matta Reevesa. Mad Max Fury Road jest rzeczywiście czwarty. Furiosa będzie piąta i Toy Story cztery. I teraz prawdopodobnie kolejny trudny quiz, bo będziemy zgadywać trzydzieści pięć <laughs> miejsc, budynków z horrorów. Lubię horrory, ale nie wiem, czy ja jestem aż tak dobry w takiej scenografii, skąd te miejsca się dobrały i jest, jeśli jest ich trzydzieści pięć, no spróbujemy, żeby chociaż dwadzieścia. Zobaczymy. Quiz uznany jako trudny. Pierwszy to był Overlook Hotel z Lśnienia. Tutaj mamy, dobrze widzimy postaci, bo to jest Get Out, dom, do którego płynęli. To wygląda jak Midsommar. Mm. Widzę, że to chyba jest Daniel Radcliffe, ale czy to jest, to nie jest Black Widow, tylko Black Woman? <laughs> Nie, przypomnę sobie. Oj, oj, oj. Aż będzie przyjemnie zobaczyć. Zobaczę, czy to będzie Cure for Wellness. Dobra, o, no, widzę, że trochę robią takie minimalne deep cuty.
Będziemy wpisywać Friday the thirteenth, albo Halloween, albo Nightmare on Elm Street. Żaden z tych. Hmm. Czy to może być ewentualnie Egzorcysta? Dobra. To wygląda jak budynek z Ex Machiny, ale <clears throat> widzę Elisabeth Moss, więc to jest Invi- Invisible Man. Reżyseria Leigh Whannell, który współpracował z Jamesem Wanem nad, e, nad Piłą na przykład. Policja zebrała się. Bayshore. Chyba się nie domyślę. Za ładne domy trochę jak na Wrong Turn albo Hills Have Eyes. Nope to chyba też nie jest. Us. Candyman? Nie. Wydaje mi się, że powinienem poznać ten samochód. Czy jest szansa, że to jest Mother? Chyba za, chyba za duże, za duży budynek. The Thing. Mm, A Quiet Place? <laughs> Czy to jest <laughs> teksańska masakra piłą mechaniczną? Texas Chainsaw Massacre. cztery siedem sześć to też pewnie jest znany. Kurczę. Będę zły na siebie potem, że nie, nie przewidziałem. To okay, dwadzieścia osiem dni później. Szykujemy się na to, żeby dostać e, trzecią część. To kojarzę, tu ktoś wisiał. Czy to jest Sinister? Aj, to nie jest Sinister, a może Annabelle? Sinister dwa? <laughs> Chciałem powiedzieć, że Cabin in the Woods, ale to nie, nie ten film. Zobaczymy, czy tutaj Wrong Turn może lepiej będzie pasować, nie? No, to od razu, od razu creepy. No, dwadzieścia może być przesadą, może się nie udać. Zobaczmy. Amityville Horror. Ok. Mm, wygląda trochę jak Ready or Not. Nie do końca horror. To wygląda mi na Halloween, nie? Może to jest... A, to jest Nightmare on Elm Street. Chyba te niebieskie drzwi są bardzo charakterystyczne do tego domu. The Witch. Nie, ten, nie ta kolorystyka. To wygląda na Nope.
Pewnie powinienem po postaci, która przyjechała garbusem, poznać. Kurde, jak są te zamki zawsze, to nie pamiętam, jaki tu horror się odbywał, frustrujące. Ok, to jest It na pewno. To są Others. Kurde, kojarzę, to jest X. E, tu widzę starszą panią, czyli Maxine. Dobre, ale, ale nie znam. O. Dobra, to jest, to jest Witch. <laughs> Rodzina Addamsów. E, Psycho. Ok, mamy dziewiętnaście, zobaczmy, przejrzyjmy sobie jeszcze. Kurde, nie... Ten film, jak on się nazywa? Lady in Black. Nie, Woman in Black. Ok, udało się. <laughs> Tego nie wiem. Dobra, mamy, dotarliśmy do tych dwudziestu, reszta to będzie tylko czekanie na, na zgadnięcie, więc przejdziemy sobie po prostu te, które mi zabrakły. Poddaję. Suspiria. Dobra, faktycznie kolor czerwony mógł być e, rzeczywiście podpowiedzią, ale nie widziałem. Scream, no co prawda jakość tego, e, tego screenshota nie jest za wysoka, więc e, no nie domyśliłem się, ale no mogło mieć to sens, zwłaszcza że widzę tutaj chyba Courteney Cox, która nadaje Don't Breathe. Większość dzieje się jednak w domu, więc e, nie pamiętam, jak, jak wygląda ten, e, ta chata. The Haunting nie było szans, bo nie widziałem. Barbarian, oczywiście, tak jest. To jest tu, gdzie wynajęła sobie ten dom. Faktycznie przecież padało dosyć mocno. The Conjuring, bo Vera Farmiga, mój błąd. The Evil Dead. Na to jestem zły. Powinienem był się domyślić. To jest Mother. Ok, The Ring. The Skeleton Key, nigdy bym się nie domyślił. The Wicker Man. <laughs> Okej. Nosferatu, dobra, też bym się nie domyślił. Hellraiser. Fair enough. Crimson Peak ma sens oczywiście. I Halloween. Próbowałem w tylu innych miejscach i zapomniałem wpisać tutaj. No tak jak zapowiedzieli, trudny quiz, ale dowiedziałem się całkiem sporo. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już na jutro. Pa!